Siema, dzisiaj jedziemy do Olafa, do Mielca, który czekał na nas trzydzieści sześć dni. Vamos! Tu się jedynki. Chłopie, od gość od kartofli zjechał. Taki, o, jak, jak z kartofli gość wyglądał ten typek, taki z ósmej Ligi Mistrzów.
No, do kogo?
Pozdrawiamy ósmą Ligę Mistrzów.
Nagrywasz to? Tak, tak, żeby słychać mnie tam?
Tak. Tak.
Patrzcie, patrzcie. Somersby, Blackberry. Taką przedtreningówkę piją za zawodnicy klasy W jeden Team.
W jeden Team.
Bez piwka.
Bez futbolu nie ma, nie, nie, bez alkoholu, nie, jak to jest, czekaj.
Popatrzcie, popatrzcie. Nagraj tu. Skarpetki D S, antypoślizgowe. Nie sponsorują mnie, ale ogólnie mogę powiedzieć, że są no fajne, fajne.
Nie ma futbolu bez alkoholu.
Tutaj halóweczki na murawę naturalną. No co chcecie, o tutaj mam cały asortyment.
Tak się jeździ.
Pokaż, pokaż tu. Widzicie? Woda, Pepsi, somerek drugi, pina colada, witaminka. No, zabawa, zabawa panowie.
Tak się jeździ na nagrywki W jeden. To jest życie, nie?
Dokładnie, pozdrawiamy.
Kamerzysta, pokaż, pokaż się do kamery.
Kamerzystka.
Kamerzystka, przepraszam.
Kamerzysta został u swojej kobiety dzisiaj.
No.
Pozdrawiamy kamerzystę.
Gdzie kam kamerzysta? Słyszysz mnie? No.
Może, może, może dotrze do tego momentu, nie?
Porozmawiamy sobie, porozma...
Na YouTubie.
Porozmawiamy.
Syny moje, syny moje, cedri. Kałasze, wszędzie kałasze.
Kałasze, wszędzie kałasze.
Zawsze jestem taki, jaki chciałem być. Uuu, muszę być kingiem.
Uuu.
Uuu, chcę tylko blina.
Uuu, bo
Uuu, feromony. Uuu, z wiekiem many. To dotknę, to staje się złotem. To staje się złotem. Widać.
Witam, dojechaliśmy. Jak się do tego odniesiesz?
trzeba... No, odniosę się tak, widzicie, tam są piłkarze, a tutaj jestem ja, czyli wiesz, palę papierosy, <laughs> dobrze się bawię, degustacja kamel, no, <laughs> kropeczki, deserek sport.
Dokładnie. O, klapeczki. <laughs> Stary, jak się do tego odniesiesz?
Ej, gdzie?
O, tenisa, patrzcie, tutaj ćwiczyła kiedyś Iga Świątek i patrzcie, gdzie
Do czego?
Dokładnie.
jest Iga Świątek, a gdzie my?
French Open z Lewandowskim, tutaj wygrana.
No.
O, tego nie promujemy, tego nie.
Widzicie?
Widzicie?
Papierosy? Nie palcie.
Dokładnie.
Dlatego ja palę, żebyście wy nie palili.
<laughs> Uczcie się na błędach.
Napisałem, że rozmiar.
Gość ściemę wali, czeka, czeka na W jeden, gra w
Zobacz, czy, zobacz, czy kleją.
Nie kleją.
Football Masters i idzie, nie?
Mogę ci dać, bo...
<laughs> Co?
Mogę ci dać te futbolki.
Nie, dzięki, dzięki, ja już...
Możesz brać przykład.
Ja już nie, ja już nie.
Na przykład?
Co chcesz?
Nie wiem, czekaj.
Stal Mielec, ten herb trzeba uwiecznić, nie?
To tak jakby mnie wzięli do stali. Podejrzewam, że lepiej by sobie poradził.
Widzicie? Pokaż jeszcze raz tam.
Podejrzewam, że tak, bo potrafi coś takiego.
Pokaż na mnie. No i powiedzcie, co jest lepsze?
No właśnie.
Takie leżenie czy takie kopanie?
Co, co, jest, co jest lepsze?
Tak.
My sobie siedzimy.
Jak chcecie zostać piłkarzami, to musicie właśnie tak trenować.
No właśnie.
A nie oglądać się na innych.
Dokładnie.
Dokładnie.
My wybieramy jednak to.
<laughs> Patrzenie na innych.
Dokładnie. Wy też tak wybierzcie, nie ma co. Nadeszło święto, Paweł Rzepka poszedł. No widzicie, moi drodzy. Ja aż też wstanę. Pójdę nagrać.
Jak coś, to wiecie, my wyżej niż okręgówka nie piernęliśmy tam.
No, wiem, to wiem, to wiem.
Skauci co spokojnie.
Ja i tak byłem tam najlepszym bramkarzem.
Paweł Rzepka, pokaż skilla.
Kolanko, pyk, lewa, prawa, pyk.
Nie no, ja...
Pyk, ale piłeczka. Olaf, Olaf, tu, tu, patrz, dobrze, ekstra piła. O kurwa. Jeszcze, jeszcze. Wystaw, wystaw, wystaw.
Jest rzeczy, chodź!
Luza, luza.
Dobrze! Ohoho, Rzepciu! Weź, nie liczyło się.
Wsadzamy im jak chcemy, panowie.
Chodź, Rzepcia, chodź. Ciebie może wybronię.
Nie wiem, czy powtórzę takie coś.
A.
Dobrze, Ola! Łap to trupie!
Różowa zmiana.
O,
Nie, widać, że puka do kręgówki, nie? Puka do kręgówki.
Oj.
Ja muszę na siłę dupnąć i... i... O!
Na siłę, mówię, na siłę wali i...
Jak puścisz jedną, to zmiana. Trzy, cztery. No kurde!
Wow.
Polski Balotelli. Patrzcie.
Było widać. Dziękujemy. Thank you. Ojej.
Ale nie, taki... Uuu. O, dobrze. O, o.
Dziękujemy panu.
Który róg, Wojtuś? Ten?
Nie, w lewy, dawaj, w lewy.
Lewy?
Pójdziemy tam, tam jest duża bramka. Duża bramka.
W lewy miałeś być.
Hej, druga taka sama.
A, jo.
Nie, to jest technika pingwina, zobaczycie. The Penguin Technique. O!
Żeby nie ruszam.
Gra.
Libera na przedpolu.
O, nie, o.
Pod, pod jakim kątem?
Nie możesz się go bać, nie możesz się go bać, nie?
Pod jakim kątem?
Nie możesz się go bać. Bierzesz cztery kroczki, podchodzisz, spokojnie.
Jakim kątem?
Wiesz co, ja bym propuścił, nie?
Tak, tak, dobra.
Rotuję, niech już wie. Znowu śro... No i nie!
Ja.
Dobitka, chodź!
Luta, luta. Ło.
Oj, oj, oj. Dobra, klapek nie pomaga. Ciężej. Ale się w nim boi wyzwać, bo stoi. Oj, oj, oj! Jest, dobrze! Chodź, wstań, wstań.
Nie no, ostatnia. Ostatnia.
Czy wyrówna? Czy nie? Bartek! Nie ma.
Oj, za No niestety wygrałem. Raz. Ola, uważaj, mówię, jest.
Nie!
Raz, to jest
Tak jest!
Go. Read right there. You go, man.
Oh,
Damn. Good shit, Keita. Ah! You missed. Go ahead.
What's up, bro?
Yes, sir. Your turn. Come on. Come on.
Oh, you got a
Oh, I was being lazy. My fault. That's me.
Go safe, man. Go safe.
That was me. My fault.
Ooh.
Good shit. Last one.
Right away from that motherfucker.
Last one.
Oh yeah.
Yeah, stop playing. Oh yeah.
another One, another one.
Oh yeah, let's go. All right, let's go. Let's go. Oh, oh my God. All right, good shit. That was good.
Kiro kontra Olaf.
Ah.
You play soccer? You play soccer? Nah.
Polish Jose Mourinho.
I Kiro, shoot!
Hey, good shit, man. New York versus Poland.
New York versus Mielec and Gorlice. Oh, one zero to New York.
No good. Oh yeah, right corner.
one one.
Grab that shit, bro. You gotta die for those. I'm not dying for this. All right, all right, next one, the next one, I'm going like this. All right, let's go. No good. No good.
No. And Polish Balotelli versus New York.
Polish, Polish Balotelli, man.
Oh,
Polish Balotelli. Turbo, turbo, kurwa shot.
I gotta get this shit.
Oh.
Right down the middle.
Lewandowski. Słonina?
I'm a dance.
Chicago Fire, goalkeeper.
Oh. Ah!
He said that's too easy.
Oh, fuck.
Eee.
Kawał ciężkiej piłki.
Kurde, źle stałem.
Ja pierdolę.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Wstyd, wstyd. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobre, brawo. Wow, ale byś miał.
Oh, good, no. What?
Ajajaj! Oj, oj, oj. Brawo! Ładnie. Ładnie przypakował.
Ugadamy, ugadamy.
Sorry.
Jak ty, to to spoko. Jak chcecie.
Sam się nie zjebałem.
Oj, oj. Łopanie.
Dobitka! Dobitka!
Jeszcze, jeszcze Wojtek! Nie, nie, tu, tu, tu.
To jest dookoła.
Chłopie.
Teraz dookoła Gorli. To już zrobione.
No łapy to trzeba razy osiem tak.
O, dobre.
Aj, raz na dziesięć mi się uda.
Podaj.
Tak, że wiesz, co kopnięcie dookoła świata.
Nie, ja umiem chyba tak podwójnie tylko.
Ej, ale ja mam zdarty już bok.
Ja chyba tak podwójnie.
Ja leciutko umiem jednego i...
No. Tak,
Dwa razy tak umiem.
Dobrze!
What a goal!
Ajajaj.
Ci się podobało?
Super było.
Widzicie, no to są właśnie takie...
A mi się całkowicie, mi się całkowicie nie podobało.
Mrugnij dwa razy. Mrugnij, mru, mrugnij dwa razy, jak ktoś kazał ci to powiedzieć, nie?
Nie podobało mi się całkowicie.
Daj kamerę, daj kamerę.
Mi też nie.
Mrugnąłem. W którą stronę jedziemy?
Już wybiera najszybszą trasę.
Chyba padł, GoPro padło.